Szukasz dom bez kredytu? Trafiłeś idealnie. Witaj na Zbuduj Sam Dom. Projekty dostępne na budowa.edu.pl oraz na zbudujsamdom.pl. Zapraszam także do grupy ponad 30 tysięcy inwestorów budujących z naszych projektów. Grupa na Facebooku Dom na start bez kredytu. Każdy jest tam mile widziany. W tym odcinku pokażę Wam, jak policzyć sobie, ile trzeba suchego betonu oraz tutaj betonu do zalania naszej ławy fundamentowej. Więc otwieracie sobie tutaj rzut fundamentu i zaczynamy liczyć sobie długość. Czyli bierzemy wpierw pod uwagę tą długość, czyli tutaj tak jak macie zaznaczone, i tą tutaj. Te dwie długości nas interesują na początku. I one określą nam dokładnie, ile będzie trzeba tutaj zalać i dokładnie ile będzie trzeba tutaj zalać. Czyli te wszystkie cztery długości. I teraz zobaczcie, dodajemy sobie dwie te wartości, które są tutaj, czyli to są od tego do tego, czyli to będzie 11,77 razy 2, czyli to jest 23,54. I teraz musimy sobie dodać te dwie wartości tutaj, czyli te, tą i tą, ale tutaj jak już policzyliście, jakby dotąd wyjdzie Wam. I nasza ława ma 50 cm szerokości, czyli tutaj pół metra i tu pół metra musicie odjąć od tego. Czyli 675 odjąć 100, czyli 575 razy 2. I tutaj jak teraz tutaj widzicie, też jeszcze ten odcinek możecie sobie dodać do tego, bo to jest wszystko na równo. Czyli tutaj to sobie sprawdzamy, czyli to jest ten odcinek, czyli 69. I teraz tutaj ostatni ten naszą tutaj stopę kominową, czyli tutaj sobie patrzycie 88 i tutaj będzie szerokość. I to też sobie tutaj zapisujemy. I teraz tak, wchodzicie sobie na stronę zbudujsamdom.pl, zakładka FAQ i tutaj macie kalkulator betonu online. I tutaj właśnie policzymy sobie dokładnie, ile trzeba metrów sześciennych suchego betonu oraz betonu na naszą ławę fundamentową. I tutaj jak widzicie, 35,73 z tego nam wyszło łącznie metrów, a jeżeli z tego drugiego 1,53. I teraz wchodzimy sobie na kalkulator betonu i wpisujemy długość 35,73 w metrach wprowadzamy, szerokość naszej ławy w metrach, czyli to będzie 0,5, bo 50 cm i grubość naszej ławy fundamentowej jest to 40 cm.
Wpisujemy w centymetrach. Klikamy przelicz i od razu widzimy 7,15 metra sześciennego betonu na naszą ławę fundamentową. A jeżeli chodzi o nasz suchy beton, to zobaczcie, wpisujecie sobie 10 cm, bo tyle jest suchego betonu, klikacie przelicz, 1,79 suchego betonu, w metrach sześciennych oczywiście. Ale hola, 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 jeszcze zostało nam oczywiście do przeliczenia dokładnie to miejsce. O, właśnie to. I musimy to dodać do tych wyliczeń. I tutaj wpisujemy sobie 0,88 metra, czyli bo tam jest 88 cm i 0,65 i tutaj grubość wpisujemy sobie wpierw naszej ławy, czyli 40, czyli mamy 0,23 metra sześciennego, to jest nasz beton na ławę do tej stopy kominowej. A jeżeli chodzi o suchy beton, będzie to dokładnie 0,06 metra sześciennego. I teraz wszystko sumujemy. I tutaj jak widzicie wyszło 7,38 metra sześciennego betonu na naszą ławę fundamentową i 1,85 metra sześciennego suchego betonu. I tutaj pamiętajcie, że zawsze trzeba zamówić więcej, mniej więcej o 0,3. Lepiej mieć niż później żałować. Po co macie dorabiać później ten beton na wariata na budowie? W kolejnym odcinku powiem Wam, jak policzyć sobie zbrojenie, a właśnie naszą ławę fundamentową. Też będzie to bardzo proste. I to tyle w tym odcinku. Zapraszam na zbudujsamdom.pl. Zobaczcie nowe projekty oraz na budowa.edu.pl, gdzie znajdziecie ten projekt 63 m2 w wersji murowanej i szkieletowej. Miłego dnia, pozdrawiam, Wojtek ze Zbuduj Sam Dom.